Nie potrzebujemy tego. No ale mamy. A najpierw zaczynamy od małej rzeczy. Tylko oto. Te. Dobra, mamy. Dobra, to mi niepotrzebne. Dobra, to później. No, mamy adapter. Mamy, wow. Czas go otworzyć. Dobra. Otwieranie jest bardzo łatwe. Jest tutaj taki, taka naklejka. Musimy ją przeciąć. Najlepiej zach- spróbuję jak najlepiej zachować pudełko, ponieważ według mnie jest bardzo fajne. To jest chyba jedno z najmniejszych pudełek J B L. Jest prawda? Jest papierowe. Na takie o coś. O. To jest jedno z najmniejszych pudełek. E? No. No dobra. Czas to otworzyć. No. Dobra. W końcu jest w moich rękach. Wow! O, patrzcie się na to. No to dobra. Mamy nasz głośniczek. Taki papierowy. Wygląda mi na papier. To jest papier. Jakie cudo! Dobra. Po pierwsze, ten głośnik ma trzy przecinek jeden watu, watu mocy. Także może działać na pięć godzin na jednym ładowaniu. Dobra, na górze mamy przycisk włączenia, parowania, czyli do Bluetootha, zmniejszania głośności, podgłaszania i play and pause, albo następny utwór. To wygląda przepięknie. Przepięknie to wygląda. To jest takie do trzymania o takie.
Poza tym mamy, no właśnie odpadło. Poza tym mamy kabelek, ładny. I także mamy instrukcję, któ-, którego nie ben-, której nie będę wyciągał. Tak samo jak, jak nie będę wyciągać te y, instrukcji obsługi, bo kto to czyta? Ja, ja mam głośnik. Kurde. Ciągnąłem, to już nie schowam. <laughs> Smutna. A chciałam to schować. No dobra. Przy tym będę wam mówić. To jest taki bardzo tani J B L głośnik. J B L. Kosztuje on około sto dwadzieścia do stu trzydziestu złotych w Media Expert. Jest on naprawdę spoko. Nie, nie żartuję. Jest naprawdę spoko. Jak mi mówili oczywiście. Dobra, będzie jak będzie. Dobra, ja to wyciągnę od tutaj. Czemu oni zawsze w ruloniki to biorą? No i leży i dobra. Dobra, wyrzutu. No to wizualnie jest bardzo ładny. Ale porównajmy to z Go trójką. No to dobra. Złapię tak. Tak wygląda to, tak wygląda to. Na przodzie, no, są różnice, to jest taki materiał. Taki, taki materiał jak w takich lepszych głośnikach. A to, to jest metal. Taki fajny. No, a reszta jest zrobiona z chyba jakiejś gumy. Yy, oczywiście. Obydwa te głośniki są wodoodporne, tylko że ten jest także yy, kurzoodporny i obydwa można zanurzyć w wodzie. Maksimum, yy, maksimum to jest jeden metr na trzydzieści minut. No to, no to jeszcze na dole to jest taka, do, żeby stała, tutaj są maluszki i wiele tekstu. Później zajmiemy się za test dźwięku. Mamy to. Oby, obydwa głośniki będą na y, pięćdziesiąt procent głośności. No to co? Najpierw włączymy tego.
O, czuć. O, on nie jest w trybie parowania? Tak. Przy starcie? Ten był. No, nieważne. Ma przycisk do parowania. No to co? Łączymy. Mamy! No to co? Puścimy jakąś muzykę, nie wiem. Taką, która nie będzie miała jakichś praw autorskich. Będzie no copyright. Dobra. Stawię tak bardziej jakieś osiemdziesiąt do siedemdziesięciu pięciu procent głośności. No to co? Najpierw słuchasz J B L Go. Najpierw słuchasz J B L GO Essential. Dobra, pierwsze dwadzieścia sekund y, oby, y, obydwu głośników. To jest dobre. To wibruje. Dobra. To też przełączamy się na tego. <laughs> Ale fajny dźwięk to zrobił. To nie jest sparowane. A jest. Mamy to. I też puścimy pierwsze dwadzieścia sekund. Też około. Dobra, e, test. Ten bardziej wibruje, no bo ma więcej watów mocy. Ten mniej, ale według mnie obydwa są dobre. <laughs> Obydwa są dobre, no. Który z nich bardziej bym polecił do, nie wiem, do jakichś stu pięćdziesięciu? Oczywiście, że ten. Do dwustu oczywiście, że ten. Nie? To są dwa najlepsze głośniki, jakie posiadałem. Tego korzy- będę korzystać chyba do komputera. No to co? Koniec.